Waszym zdaniem problem z dopalaczami jeszcze istnieje?
Nie jestem w temacie, ponieważ ja nigdy nie brałam dopalaczy. No.
Nie korciło? Nikt nie namawiał?
Nie, nikt mnie nie namawiał, nawet mnie do tego nie korci, więc no.
A jak myślisz, łatwo jest to kupić dzisiaj, czy nie?
Jak się wie, gdzie szukać, to pewnie można dosyć łatwo to znaleźć, tak mi się wydaje.
Waszym zdaniem jest to problem dzisiaj, dopalacze?
Nie, w moim otoczeniu to przynajmniej mówi się o tym, ale ogółem nikt nie miał z tym kontaktu, więc nawet nie wiadomo.
Dzień dobry Państwu.
Ale posłuchajcie, o co chodzi. Nakręcamy film o walce z dopalaczami. W tym celu zbieramy pieniądze, żeby nakręcić film i każdy grosz nam się liczy. Czy mogła Pani wspomóc nas? Pani rozumie, co to znaczy branie dopalaczy?
No nie wiem, nie brałam.
Nie. Dziękujemy bardzo.
Proszę znaczek sobie wziąć.
Teoretycznie sklepy zniknęły, ale proszę zajrzeć do internetu.
Koordynator projektu filmowego Kac Bystok Marcin Sawicki.
Można je nabyć i cały czas są ludzie, którzy zażywają. I my właśnie wychodzimy z takiego założenia, że już pewien limit norm jakichś prawnych i tak dalej władza wyczerpała. I teraz jest miejsce na informowanie młodzieży i ostrzeganie ich przed zagrożeniem, jakie niosą po prostu dopalacze. Jeżeli temat był głośny sześć lat temu, to coś się działo, a dzisiaj tak naprawdę nie dzieje się w tym temacie nic. A jeżeli zadzwonić do szpitali, przychodni, szczególnie jak jest sezon wakacyjny, to te przypadki wcale nie zniknęły.
Do D S K szczególnie.
Dalej te osoby z zatruciami trafiały do tych szpitali.
Pomysł zrodził się, kiedy przyszedł ten Bytom, ten słynny mocarz i ofiary śmiertelne w ilości kilkudziesięciu osób.
Jacek Grygorowicz, prezes Stowarzyszenia Honorowych Dawców Krwi.
Także my musimy walczyć profilaktycznie, pokazać, jak wygląda dzieciak po spożyciu dopalaczy, jaką ma schizofrenię, ma zwidę.
No i kręcicie film, a przynajmniej chcecie nakręcić film o tym.
Tak, i dlatego zbieramy pieniądze i im więcej będzie pieniędzy, tym będzie lepszy film, bo będą lepsi aktorzy, będzie więcej pieniędzy na reklamę, promocję tego filmu, na przekonanie młodych ludzi, żeby oglądali ten film. Jeśli obejrzą ten film, to na pewno część z nich rzuci te dopalacze.
Tak, to tak, to...
O skutkach możemy mówić, tylko nie zawsze straszenie skutkami skutkuje.
Elżbieta Powichrowska, terapeuta uzależnień z ośrodka Etap w Białymstoku.
Im więcej się o tym mówi, im więcej się tego nagłaśnia, <laughs> tym problem będzie większy, ponieważ wtedy młodzież sobie przypomina, wzbudza to ciekawość, o co chodzi. Natomiast no, nikt nie sięga po środek samodzielnie. Najczęściej jest to tak, że ktoś częstuje, ktoś zachęca, ktoś namawia. I nie odmawiają z różnych powodów. Albo dlatego, żeby być zaakceptowanym w grupie, żeby nie być wyzwanym od jakichś frajerów, że on tego nie zrobi. Nie odmawiają, bo nie umieją odmówić. Często jest tak, że młodzi ludzie właśnie mają niskie poczucie własnej wartości i tą akceptację zyskują poprzez to, że i sięgają po jakikolwiek środek.
Jest wszystko gotowe, jest scenariusz, są ludzie, są aktorzy, amatorzy, którzy chcieliby grać. Czekamy na aktorów profesjonalistów, ale to zależy od tego, ile uzbieramy. Tak czy siak pojawi się to w kinach i jesteśmy coraz bliżej. Nie możemy zakazać, bo to nie odniesie skutku. My możemy namówić do niebrania, pokazując skutki.
Co jakbyś zobaczyła film, który miałby zniechęcić, zadziałałoby to na ciebie?
Pewnie tak.
Już były różne spoty w internecie i to chyba tylko było jedno wielkie pośmiewisko, bo były one tak realizowane, że to chyba nie działało.
Bardziej informacja niż w takiej sprawie filmy zbyt mało mogą.